Nie lubię naszego braszowickiego lasu. Z prostej przyczyny. Naobiecuję, naobiecuję, a potem obietnicy nie dotrzymuję. Obiecuję, że można po nim pospacerować. Są drogi, jasne, że tak. Jedna, druga, trzecia. Ale właściwie każda kończy się tak jak ta. Proszę bardzo. Spróbuj sobie teraz gdzieś pójść. Gdzie chcesz iść? Tu krzaki, tam krzaki, tu zarośnięte. Nie wiadomo, co z tym zrobić. Doprowadza do jakiejś polanki i do widzenia. Musisz się wycofać. No bo jak tutaj brnąć w tych jeżynach i innych hostach? No nie da się. No i trochę taki mają problem dzisiaj uczniowie z Jezusem. Mówi, mówią, wyprowadziłeś nas w maliny. Nie da się za tobą już podążać. Musimy się wycofać, musimy się wrócić. Nie chcemy już, no bo dochodzimy do momentu, kiedy nie nadążamy za tobą. A Jezus mówi, ja jestem drogą. No i to jest może problem. Tak bardzo skoncentrowali się na tym, co zewnętrzne, na tym jedzeniu i piciu, na tym ciele i krwi, że nie zrozumieli przesłania Jezusa. On mówi, ja jestem drogą. Chodź, ja mogę zaprowadzić cię do życia wiecznego. Tylko bądź ze mną. Bądź w relacji e, intymnej, głębokiej, intensywnej, a wtedy przekonasz się, że, że można przejść każde trudne doświadczenie, że można przejść każdą, każde wyzwanie. Ja cię przeprowadzę. Od tego jestem, na tym się znam. Bo ja jestem drogą. Amen.